<laughs> Witam serdecznie, moi drodzy. No, <clears throat> uśmiecha, śmiecha, uśmiecham się chyba z naszej ludzkiej naiwności. Troszeczkę się uśmiecham i się śmieję, bo ja jestem też, też troszkę naiwny i optymistyczny. Stare powiedzenie się przyszło mi do głowy, że oliwa sprawiedliwa zawsze na wierzch wypływa. Pamiętacie pewnie to z dzieciństwa jeszcze. Tak żeśmy mówili. No ale czy, <laughs> czy wypływa naprawdę i czy oliwa jest sprawiedliwa? Chodzi mi o tą sprawiedliwość, którą w jakiś sposób wszyscy się spodziewamy, że, że będziemy ją mieli w życiu, że, że coś tam będzie według naszego mniemania, tak jak powinno być, że jakaś tam jest kara za, za grzechy, już, już na tym padołku tu ziemskim. No <laughs> tam po drugiej stronie nie wiemy. Nie wiemy, czy jest. Ale po tej stronie na pewno, na pewno nie ma tej sprawiedliwości takiej naszej wymarzonej, a, czy takiej, której się spodziewamy. Więc jeżeli tak by można było dzieciom od małego, od takiego najmniejszego zacząć zaszczepiać taki pomysł, że no niekoniecznie, niekoniecznie życie będzie sprawiedliwe, niekoniecznie ich potraktuje sprawiedliwie, niekoniecznie otrzymają to, na co zasługują. Czasami mogą zasłużyć na, na mniej, a otrzymać więcej. <laughs> No ale zazwyczaj jest, że sobie tam zasłużymy na więcej, a otrzymujemy mniej. Przynajmniej nam się tak wydaje. No, przychodzą takie myśli do głowy, bo, bo wiecie, jest takie ogólne mniemanie, że, że powinno być jakaś tam sprawiedliwość utrzymywana przez państwo, że, że państwo wyznaczy te prawo, które będzie sprawiedliwe. I, no i teraz jest pytanie, czy to prawo jest sprawiedliwe, kto je ustanawiał i, i czy ustanowił je w dobrej wierze. A jeżeli tak, to dalej, co jest, co jest sprawiedliwe? Przecież no, te pierwsze prawa Hammurabiego były okrutne, nawet troszkę później, jeszcze w Szwecji, zdaje się, że obcinali rękę za, za ukradzenie czegoś, więc złodziejstwo wy, wytrzebili, ale no, w takim ludzkim e, pojęciu, czy jest to sprawiedliwe. Ale ogólnie, czy traktuje nas życie sprawiedliwie? <laughs> Ciężko powiedzieć. Mi się wydaje, że no w moim wypadku ja jestem troszkę szczęściarzem i ch- chyba sobie nawet nie zasłużyłem na to, co, co, co mnie opatrzność tutaj dała na tym padołku. Były ciężkie czasy. Oczywiście, że były piękne, piękne, złe i dobre czasy, że było ciężko i było pięknie i było różnie, <clears throat> ale chyba ogólnie podsumowując, to jednak nie było to sprawiedliwe. Nie było sprawiedliwe, co się dzieje, zwłaszcza, zwłaszcza w, w ciągu pracy zawodowej. No a tam to najbardziej odczuwamy. To jest, to jest to pierwsze przejście właśnie, kiedy dzieci nie są przygotowane do tego, że, Że takiej prawdziwej sprawiedliwości domniemanej przynajmniej, czy spodziewanej się od, od życia, no nie ma, że, że to przejście z, z tego życia beztroskiego pod, pod opieką rodziców <clears throat> do tego życia zawodowego, kiedy zostajemy, przechodzimy na swoje i zaczynamy pracować i się sami utrzymywać, kiedy się spodziewamy, że, że jakieś tam będziemy mieli osiągnięcia przy odpowiednim wkładzie pracy, no nie zawsze to owocuje. I w ten sposób zaczynają się rozczarowania, bo kiedy są właśnie oczekiwania, kiedy się spodziewamy czegoś, no niestety wtedy właśnie naj-, najłatwiej jest się rozczarować. No i tak samo jeżeli chodzi o, o przyjaźń międzyludzką, o znajomości, no te ludzie się zmieniają, przyjaźń nie jest stała, uczucia też nie są stałe, wszystko, wszystko prze-, przemija i wszystko, wszystko się zmienia i, i trzeba być przygotowanym na to przemijanie, na to przemijanie młodości i beztroski, na przemijanie to, że odchodzą od nas znajomi i przyjaciele, na to, że odchodzą od nas, odchodzi od nas rodzina, niektórzy po prostu nas opuszczają, niektórzy odjeżdżają w dalekie kraje, niektórzy umierają i, i są ciągłe straty. Sprawiedliwie, no dalej wracając do tej sprawiedliwości, z latami, jak <laughs> troszeczkę, troszeczkę zacząłem mądrzeć i, i nabierać troszkę takiego doświadczenia życiowego, no szybko się nauczyłem, żeby się nie spodziewać sprawiedliwości, nie oczekiwać sprawiedliwości i właściwie nie oczekiwać zbyt dużo od życia, po prostu brać to, to co jest i iść do przodu małymi, małymi krokami, mieć dalekosiężne plany, ale jednak te krótkie, najbliższe są najważniejsze, bo, bo to są krok po kroku. Nasze życie jest krok po kroku i trzeba patrzeć na dzień dzisiejszy i jutrzejszy i te kroki, które teraz stawiamy, no wyznaczają nam drogę na przyszłość. No i w ten sposób poszukujemy może tej własnej takiej sprawiedliwości, żeby, żeby ten wkład, który w to życie robimy, no żeby owocował w jakiś sposób <clears throat> w tym następnym kroku, a może, a może nawet w tym, w tym dalszym, w tym właśnie już emerytalnym wieku, kiedy, kiedy jesteśmy, no wtedy zostajemy sami, prawda, bo taka jest prawda, jednak starszych ludzi się zostawia samym sobie, żeby nie wiem co, to, to no, te kontakty z rodziną, z bliskimi zaczynają się zmieniać i mówię, te straty przez to, że ludzie po prostu odchodzą, no są, są ciągłe i przyzwycz-, przyzwyczaić się i przyjąć to do, do wiadomości, że, że utracimy ludzi i że nie będzie to sprawiedliwe, że tak jak mówią, dobrzy odchodzą szybko, prawda czy nieprawda, zawsze nam się wydaje, że, że rzeczy się dzieją dookoła nas niesprawiedliwe, że może, że może ktoś za szybko odszedł.
na ten drugi świat, albo może, że w pracy nas szef źle potraktował, albo coś innego, jakiś tam kolega się źle odezwał. To różnie bywa, no ale jednak to, tej sprawiedliwości wyegzekwować bardzo jest ciężko. No i określić, co to jest sprawiedliwość, co naprawdę jest sprawiedliwe, bo punkt widzenia jest zależny od punktu siedzenia, więc co dla nas jest sprawiedliwe, dla innych może nie być sprawiedliwe. A tak wy, wybiegam w, to, w tą sprawiedliwość chyba może z takich, no z takich tutaj prostych pobudek. No to są właśnie takie pobudki osobiste, próby, próby no, bycia szczęśliwym. I, i, to, i to jest, i stąd ten wywód, że, że właśnie jeżeli się nie, nie oczekujemy i nie spodziewamy sprawiedliwości, a potrafimy <clears throat> pogodzić się z, z tym, co nas dzisiaj spotkało, no i wyciągnąć wnioski, bo z tych niesprawiedliwości trzeba wyciągać wnioski i każde to potknięcie ma być po prostu wykładnikiem i nauką i lekcją na przyszłość. I jeżeli tego się będziemy trzymali i te wszystkie niesprawiedliwości, które nam się wydaje, że są niesprawiedliwościami, czy nie są niesprawiedliwościami, nie ma żadnego znaczenia. Po prostu trzeba wyciągać wnioski, wnioski i unikać. Jak się raz oparzymy, to proszę bardzo uważać na ogień. Jeżeli coś nie pójdzie w życiu, no powiem wam szczerze, że często na przykład jeżeli chodzi o założenie interesu, czasami trzeba dziewięć razy się przewrócić, żeby za tym dziesiątym razem po prostu zacząć chodzić. Więc to samo może być w życiu osobistym, że, że czasami się potykamy, ale trzeba przez to przejść i, i tak jak mówię, wyciągać jak najmądrzejsze wnioski, no i po prostu nie dać sobie mydlić oczu, a najgorsze są te doświadczenia z naszymi braćmi i siostrami, z naszymi <laughs> współziomkami, z sąsiadami, z bliskimi, z rodziny. No często te doświadczenia no, są czasami takie troszkę kujące pod serce. Też tej sprawiedliwości nie czekajmy, bo oni nas pewnie też osądzają jako no, kogoś, kto jest dla nich niedobry, bo, bo jeżeli takie rzeczy się dzieją, więc to jest, to jest obustronna, to ta, ta moneta ma dwie strony, no ale my musimy patrzeć z tego, z tego punktu, gdzie nasze serduszko jest i traktować, i traktować to, co do, dookoła nas właśnie z naszego punktu widzenia, żeby się po prostu pozbyć tych niesprawiedliwości, żeby unikać ich i, no i żeby żyć tak w miarę z godnością, żeby ktoś tam nas, nam nie, nie miał szansy zbytnio dokuczać czy uprzykrzać nasze życie. W wieku starszym jest czasami ciężko pozbyć się takich ludzi, którzy potrafią podejść was czy, czy finansowo. Czasami są uśmiechnięci, przyjaźni, bo chcą jakieś korzyści. Czasami z różnych innych pobudek też to jest możliwe, no ale są potem rozczarowania, kiedy, kiedy to wychodzi na jaw, o, o, o co chodziło w tych rzekomych przyjaźniach czy znajomościach. Więc sprawiedliwości nie ma, nie ma sprawiedliwości ani społecznej, ani socjalnej, ani prawnej.
No bo dalej mówiąc o sprawiedliwości, na przykład w Stanach Zjednoczonych, no co z tego, że jest sądownictwo, co z tego, że są tutaj trzy jednakowe takie gałęzie zarządzania państwem. No i tak, przykładowo, jeżeli sędziowie są stronniczy, prawda, jeżeli wybierają sędziów, którzy są, powiedzmy, lewaccy, to ci sędziowie zostają w togach i wydają wyroki. I chociaż prawo może być jasne i zrozumiałe, to mogą je zaplikować i stosować według własnego widzimisię, bo jednak bardzo ciężko jest się odwołać do najwyższego sądu i dojść, przejść przez wszystkie kroki, no żeby uniknąć niesprawiedliwego wyroku. Sądzenie się jest drogie, jest kosztowne i czasochłonne. Wielu, wielu osób, zwłaszcza z tych takich przeciętnych obywateli, nie ma szansy, żeby do, ubiegać się o te swoje prawa. No ale chciałem wam <clears throat> tutaj taki powiedzieć jedną <clears throat> taką fajną, pewnie nieznaną dla wielu <laughs> opowiastkę, taki fakt, który do niedawna dział się w Stanach Zjednoczonych. I to był, to był taki system, że jeżeli przewozicie gotówkę przy sobie, powiedzmy, działo się to na lotniskach często, ale nie tylko, tak samo się działo to na, na drogach i w, praktycznie we wszystkich stanach w Stanach Zjednoczonych, gdzie państwowa, państwowy urzędnik, państwowy taki, no nie, nie urzędnik, bo to praktycznie jest policjant federalny, podchodzi do, do człowieka, który już przeszedł przez kontrolę celną i jest tylko przed, przed wejściem do samolotu, czyli po, jesteś już, ten człowiek siedzi zadowolony, że jest wszystko przeszedł, nic nie ma nielegalnego, wszystko, wszystko jest załatwione i podchodzi do niego taki człowiek, pokazuje mu tą federalną swoją e, e, autoryzację, że on jest oficerem i się pyta, czy może mu przejrzeć bagaże. No a jak przyszliście już po, po kontroli celnej i jesteście przed wejściem do samolotu, nie ma powodu, żeby, żeby te bagaże były sprawdzane, więc ta sprawiedliwość już tu się zaczyna od tego i to jest przecież nasz własny rząd tutaj amerykański, który pozwalał na takie, na takie praktyki, że ten człowiek mógł nam te bagaże tak podstępnie sprawdzić, bo jeżeli powiecie, że nie, albo dlaczego, no to on od razu się pyta, a czy macie coś do ukrycia? Jak nie macie nic do ukrycia, ja tylko zajrzę i możecie iść sobie w swoją stronę. Nie było żadnych podstaw prawnych i można śmiało powiedzieć, że nie, że absolutnie nie zgadzam się z tym, że taki przeciętny obywatel nie wie o tym, zazwyczaj po przejściu i w ogóle na lotnisku jest taki troszeczkę przytłamszony tymi, tymi prawami i tymi, tymi sprawdzaniami, tymi oglądaniami, zaglądaniami do butów i, i pod czapkę. Więc zazwyczaj się zgadzają ci ludzie na taki przegląd. Przy takim przeglądzie, jeżeli ten agent federalny znalazł przy was dużą ilość gotówki, po prostu ją rekwirował. Nawet jeżeli Stwierdzicie, że powiedzmy sprzedaliście auto i macie tą gotówkę, bo jedziecie po drugie auto, no to zakwestionuje w jakikolwiek sposób, albo nawet bez kwestionowania, każe wam się o te własne pieniądze ubiegać w sądzie. I czasami są to bardzo duże sumy, gdzie, gdzie w tysiącach dolarów potrafiło być to zarekwirowane takim podstępnym po prostu sposobem. Czy to jest sprawiedliwość? No nie jest sprawiedliwość. Absolutnie nie jest sprawiedliwe, żeby, żeby ktoś z rządową e, tabliczką e, zabrał wam pieniądze, o które musicie wy złożyć do sądu, żeby to odebrać. No więc to było, to było do niedawna stosowane nawet częściej niż wam się zdaje, że przewożenie gotówki zaczynało być niebezpieczne i nie wszyscy sobie z tego zdawali sprawę. No sprawa ewentualnie trafiła do Sądu Najwyższego, no i chyba rok czy dwa lata temu wreszcie sąd wydał, wydał takie prawo, że, że rząd federalny nie może rekwirować w ten sposób gotówki od obywateli, ale w międzyczasie olbrzymie sumy zostały zarekwirowane, czasem odzyskane, czasem nieodzyskane, ale jeżeli macie oszczędności swojego życia i, i ktoś wam je z portfela wyciągnie i musicie przez dwa trzy lata walczyć, żeby je odzyskać, no to jest klęska, bo chcieliście może kupić auto, dom, czy, czy jakiś inny nabytek i nie macie tej gotówki, albo chcecie interes otworzyć i teraz musicie z czegoś żyć, więc, więc były to klęski życiowe dla, dla obywateli tutaj amerykańskich. O tym wspominam, nie wiem dlaczego przyszło mi to na myśl, ale to tak właśnie, to taka sprawiedliwość, jest, czy jest to sprawiedliwość, która, która, która <laughs> co to jest naprawdę, czego można się spodziewać po, nawet po, naszym, po naszych własnych, no niby obrońcach prawa. Także tak bywa i tak samo w życiu, w życiu codziennym, tak samo pomiędzy przyjaciółmi. Ktoś może być waszym przyjacielem czy przyjaciółką przez całe życie i wiecie, dochodzicie do tego wieku sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat, a ta osoba raptem, powiedzmy, wchodzi w inne towarzystwo, poznaje, no powiedzmy, kogoś utytułowanego, czy w, w świat polityków, czy w jakiś tam ludzi z innego statusu, no i raptem o was zapomina, bo nie pasujecie, prawda, nie pasujecie do tego nowego otoczenia. I co, co po tych przyjaźni, co po tych czterdziestu, pięćdziesięciu latach wspólnej picia kawy i, i, i wspomaganiu się, podpieraniu się, kiedy teraz na koniec, kiedy coraz mniej jest ludzi wokół was, no ta osoba potrafi się odwrócić i po prostu o was zapomnieć, no bo nie pasujecie, bo ona teraz, czy on teraz wyjeżdża gdzieś na wycieczki ze, zna-, ze znanymi ludźmi, a wy nie jesteście w tym kręgu, więc nie ma dla was czasu. No to są rozczarowania, to są takie czasami bolesne nawet rozczarowania, dlatego najlepiej nie spodziewać się zbyt dużo od nikogo. No, trzeba ufać, ale najlepiej samemu sobie i też to trzeba ostrożnie robić, bo sami też robimy pomyłki, także najlepszy jest system to, żeby zawsze się zabezpieczać na, na wszystkie, na wszystkie strony w ten sposób, żeby, żeby się po pierwsze nie spodziewać zbyt dużo, no a po drugie mieć zawsze taki drugi plan, że jeżeli ci znajomi, czy ta rodzina, czy ten dom, czy to miejsce, czy ta praca nie, nie wychodzi, no to w jakiś sposób przede wszystkim być zabezpieczonym pieniężnie, żeby można było coś innego robić. No a drugie, jeszcze ważniejsze psychologicznie, mentalnie, zabezpieczyć sobie spokój myśli i spokój ducha, że jeżeli ta, ta osoba się od was odwróci, czy ta praca nie wyjdzie, no żeby można było z tym walczyć. Jest to bardzo ciężkie do osiągnięcia. No i przy, mi to przyszło dosyć późno. E, tak jak mówię, dopiero chyba po czterdziestym roku życia zaczynałem, zacząłem więcej rozumieć, że, że zmiany, które przychodzą, nawet które wyglądały na, na drastyczne i, no i bardzo, bardzo nieprzyjemne, no jednak przynoszą następny krok w życiu i no, no otwierają nowe drogi, często lepsze i często jest to zmiana pozytywna, chociaż na początku wygląda na bardzo, na bardzo negatywną. No takie, nie wiem, wywód takim przy tej sprawiedliwości i o tych agentach amerykańskich, którzy rekwirowali pieniądze, nie wiem skąd, może, może ta polityczna scena tam gdzieś na mnie troszeczkę wpływa, ta amerykańska i polska, staram się nie, nie oglądać i nie słuchać, ale chyba to wpływa właśnie na takie czasami przemyślenia osobiste, kiedy, kiedy no wszyscy mamy te, te właśnie rozczarowania i te takie doświadczenia, które są no mniej niż przyjemne. Jestem niepoprawnym optymistą przez całe życie, ale myślę, że to jest dobre. Myślę, że to jest, że to jest korzystne, żeby żyć właśnie z takim, z takim zamyśleniem, że, że jednak większość ludzi jest dobrych ludzi. Ja, ja uważam, że musi być większość ludzi dobrych, tylko o nich nie wiemy, no bo jednak ten, to, to życie i to, to społeczeństwo funkcjonuje, no tylko trzeba uważać na tą, na to, na tą drugą część, co jest, no, co ma złe zamiary, czy jest samolubna, czy lubi wykorzystać, czy jest podstępna. No niestety pieniądze zazwyczaj to motywują, no często też po prostu chęć obrośnięcia w piórka, czyli mieć jakąś tam władzę. Ta władza bardzo, bardzo niszczy ludzi i bardzo robi bardzo duże zniszczenie wśród nas wszystkich, no bo tak jak widzimy, widzimy, gdzie by, gdzie by na to nie popatrzył, w jakim kraju, to jednak ci ludzie u władzy często, często najczęściej są jednak nie tymi, którym myśli, myśleliśmy, że wybieramy. Jedną taką chyba słodką taką wiadomością, no był ten, ten człowiek w Argentynie, który został prezydentem. Bardzo ciekawa postać. Jak macie chwilę czasu, to bardzo polecam zobaczyć sobie tego prezydenta, co on tam zrobił i, no, i jak to, jak to, jaki to jest interesująca cała historia, jak został wybrany i jak szybko potrafił zmienić kraj na całkiem inny, w pozytywnym tego słowa znaczeniu. No i tym takim <laughs> podpowiedzią kończę to opowiadanie o sprawiedliwości, bo takie dzisiaj przyszło mi na myśl, więc o tym opowiadam.
Mówię, jest pogoda przepiękna. No dzisiaj będzie chyba około trzydziestu stopni już w North Carolina, czyli będzie bardzo ciepły dzień. Chyba już ostatni ciepły dzień tego lata, ale nie wiadomo, North Carolina potrafi być kapryśna i pokazywać w trzy pory roku w ciągu jednego dnia. Ale teraz no, lato, słyszycie, kwiaty, te moje ptaszki wracają tu wszędzie dookoła. No i jest przyjemnie przy kawce, której zaraz się napiję, bo już aż mi sucho w gardle od tego gadania. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie jeszcze raz. Proszę bardzo, jednak myślcie pozytywnie. Trzeba wierzyć w siebie przede wszystkim i zawierzyć własnym uczuciom. No i nie spodziewać się zbyt dużo i nie ma wtedy rozczarowań. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu.